Jednorazowych?
Są.
Są. No rozdajcie te kubki, bo teraz jest taka pieśń, słuchajcie, o tym, że no
A co, puste mamy rozdać?
bez, bez, wi bez wina się tego nie da, tam jest gąsior.
A, bukłak jest. A kto będzie podczaszym?
Ty.
Mogę ja być.
<laughs> Menadżerzu.
Także po odbiór do mnie, proszę.
Słuchajcie, bo to jest taka piosenka, której się bez wina nie da.
Nie, ja nie mówię o mnie. Ja mówię, że dla nich. Jola, idź z tym winem tam.
Spulchnię ziemię na zboczu i pestkę winogron w niej złożę. A gdy winnym owocem gronowa obrodzi mi wić, zwołam wiernych przyjaciół i serce przed nimi otworzę, bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Zwołam wiernych przyjaciół i serce przed nimi otworzę, bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Więc czym chata bogata, darujcie, że progi za niskie. Mówcie wprost, czy się godzi siąść przy nas, ucztować i pić. A jak? Pan Bóg grzechy wybaczy i winy odpuści mi wszystkie. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Pan Bóg grzechy wybaczy i winy odpuści nam wszystkie. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? W czerni swej czerwieni zaśpiewa mi znów moja Dali. Runę w czerni i bieli do stóp jej niech wszędzie swą nić. I o wszystkim zapomnę i umrę z miłości i żalu, bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? I o wszystkim zapomnę i umrę z miłości i żalu, bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Więc nim mrok się zakłębi, nim cienie po kątach się splotą, niech się ciśnie do oczu, niech wiecznie pozwoli mi śnić. Płowy bawół i orzeł srebrzysty i pstrąg szczerozłoty, Bo doprawdy, czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Płowy bawół i orzeł srebrzysty i pstrąg szczerozłoty. Bo doprawdy, czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Mm. To była pieśń gruzińska Bułata Okudżawy. Prawda? To wino było potrzebne.